trzydziestego sierpnia przy ulicy Katowickiej w Chorzowie odbył się turniej koszykówki ulicznej kończący sezon wakacyjny.
To jest koszykówka, która zyskuje coraz większą popularność na świecie. Od przyszłego roku będzie to dyscyplina olimpijska, gra trzy na trzy, gdzie prawdopodobnie reprezentację Polski zobaczymy na tych Igrzyskach Olimpijskich, więc no i poziom reprezentowany przez Polaków jest dosyć wysoki. To są zawodnicy z przeszłością w koszykówce. Bardzo często są zawodnicy, których my znamy jeszcze z Alby czy z innych zespołów koszykarskich. Część zawodników oczywiście traktuje to typowo amatorsko, część zawodników traktuje to jak hobby, no a dla części zawodników to jest sposób spędzania wolnego czasu. To są już takie drużyny, które wiedzą, o co chodzi w streetbaskecie. Nie ma tutaj drużyn przypadkowych, to są takie drużyny, które z tym żyją.
W grupie przegraliśmy jeden mecz właśnie z finalistami, drugimi, ale potem powiedzmy, że się obudziliśmy i po, e, wygraliśmy kolejne dwa mecze, co nam dało zwycięstwo.
Nie siedziało nam, jak tak to się mówi potocznie w koszykówce, no nie wpadało nam, nie, nie broniliśmy za dobrze, do, dużo, dużo, nie? Może już zmęczenie przyszło.
Osoby, które mało grają w trzy na trzy, mają duży często problem, ponieważ jest jakby agresywniejsza ta koszykówka. Cze-, e, może trzeba mniej biegać, ale musisz być silniejszym, jest mniej miejsca, trzeba się więcej przepychać.